Ja jestem Scott, a ze mną jest Magix w nowym otoczeniu.
No siema. No, trochę się pozmieniało.
Nazywam się Neil Fallon. Jestem dziennikarzem International Affairs Magazine.
Słyszałem o tobie.
Naprawdę?
Jak u diabła tu trafiłeś?
Na początku kwarantanny nie było to takie trudne, a kiedy u sterów posadzili Sulejmana, wiadomo już było, jak się sprawy potoczą.
Więc postanowiłeś zostać.
Właściwie to zdecydowałem się wydostać, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Bywałem już w różnych zamkniętych miastach i zawsze był ktoś, kogo dało się przekupić, ale nie tutaj.
Nie wydostanę cię z Harranu, chyba nikt nie jest w stanie.
Nie no, jasne, ale ja dokumentowałem rozwój tej zarazy niemal od pierwszych chwil. Przeprowadziłem setki rozmów z ludźmi, którzy już ludźmi nie są. Sulejman naprawdę powinien za to odpowiedzieć.
Mhm.
Świat powinien się dowiedzieć, co tu się dzieje i... Słuchaj, naprawdę potrzebuję pomocy. Straciłem cały owoc mojej pracy, wszystko! Siedziałem jak trusia w kawiarence internetowej, kiedy nagle zjawiła się horda zarażonych.
Mhm.
Udało mi się ujść bez szwanku, ale torba została w kawiarence.
I wszystko jest w tej torbie?
Większość. Ścigali mnie dość długo, więc aparat musiałem zostawić w samochodzie. Słuchaj, wiem, że proszę o wiele.
Nawet jeśli to odzyskam, nadal nie wydostaniesz się z miasta.
Ech. Jeśli nie mogę odzyskać moich materiałów, nie mam po co się wydostawać.
Ta kawiarenka jest w niemiłej okolicy. Pomyślę o tym, ale nic nie obiecuję.
Mm, Ty mówiłeś coś, że będziemy tutaj wracać, więc może jak wrócimy, to weźmiemy, porobimy tę misję.
No jak wrócimy, to to się zrobi.
Mm, Czekaj, zbiorę od niego tutaj jakieś te rzeczy. Tego nie potrzebuję. Dobra. I idziemy.
Przenosimy się do nowego miasta. Nowe miasto, nowy ja. Tak się to mówi.
Kujwa. Idziemy.
Jak Batman. Tu, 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 tu. Nie, nie pamiętam rytmu z Batman. Jest generalnie wejście do więzienia.
Ja pamiętam tylko ze Spidermana.
Pamiętasz Aleksieja? A, jego syna mieliśmy. I to odwiedźmy przy okazji Aleksieja może. Albo nie.
Jak coś, mamy tutaj wszystkie misje poboczne wykonane, poza właśnie tą, co, którą teraz dostaliśmy.
No Jezu, najgłupiej, nie? Najgorzej. Ale dobra, to ty tutaj masz, to jest twój save, więc tam...
No, mówię, że i tak tutaj wrócimy, no to... Well.
No będzie tutaj powrót, ale bym wolał po tym powrocie od razu zabić tego jełopa, a nie...
Trochę to będzie dziwnie brzmiało. Znaczy w sensie, jak on będzie tam mówił, że boi się Raisa i tak dalej, że, że sama on już będzie nie żyć, nie będzie już żyć w sumie. Ten Rais, oczywiście. Powiedzmy sobie szczerze, Rais jest postacią, która zginie i to chyba nie, nie w najgorszy sposób.
A jaki według ciebie jest najgorszy sposób? Ej.
Taki, że go pożrą zombie.
Mm, czy ja wiem? Może być torturowany.
A przecież ten Crane jest tym, jest um, zabójcą i najemnikiem, a nie jakimś katem.
Jest agentem. Jakby był zabójcą i najemnikiem, to by mógł wrócić sobie z badaniami doktora Zira i nie przejmować się ludźmi. Tak B D W tylko.
Tak, ale przecież Crane też zrezygnował już z tego całkowicie, z bycia jakby tym posłańcem Giera, czy agentem ich. A to są jacyś zwykli ludzie, to tak. Znaczy to są ci zwykli bandyci. Tam znajdziemy jeszcze ciekawszych, ale dlaczego ciekawszych? Ponieważ ciekawsze przynajmniej dla mnie. I w sumie dla ciebie też. No mieć te pakiety rekwizycyjne potrzebne do stworzenia broni z tłumikiem.
No spoko. Szkoda, że tak późno tylko. E, okej.
No właśnie, ten problem.
To tutaj? Hmm. Okej, to tutaj. Dawaj.
Eee, co?
Co ty zrobiłeś?
No tepłem się. Dobra, jeszcze raz weź odpal to. No, co jest? Ej, co jest? Bez kitu. A teraz na przykład spróbuj.
No.
No nie, to jest jakiś zgliczowany.
Eee, wrócimy po krótkiej przerwie.
Ej, no bez... no.
E, dzień dobry, już jesteśmy tutaj po wielu godzinach się dostał.
Bardzo szybko.
Szukam wybawców.
Nie wiem, o czym gadasz.
Jestem z wieży, od Breckena.
Mam gdzieś, skąd jesteś. Zabieraj dupę w troki i won, bo mogę przestać być taki kurwa miły.
Słuchaj, wiem, że szmuglujecie ludzi ze slumsów. Szukam dziewczyny imieniem Jade.
Tak myślę, żebyś lepiej stąd wypierdalał.
Posłuchaj mnie.
Pociąłem Raisa i teraz cały jego gang na mnie poluje. Potrzebuję waszej pomocy.
Ty? To tyś wziął i odrąbał Raisowi łapę?
To ja. I muszę się dostać do sektora zero.
Jak cię zwą?
Crane.
Cóż, Crane, zdziwisz się mocno, jeśli myślisz, że w sektorze zero znikniesz z listy Raisa, ale zaczekaj tu.
Dobra, idziemy.
Mam tu kolesia, co mówi, że to on właśnie odciął łapę Raisa. Crane. Tak. Serio? Na pewno? Aha. Okej. Dobra. Chodź no. Okej, puścimy cię na drugą stronę.
Kiedy?
Teraz.
Jak mam zapłacić?
To, coś zrobił Raisowi, to nam w zupełności wystarczy za zapłatę. Idź do zawalonego tunelu do Starego Miasta. Zapukaj do drzwi prowadzących do kanałów. Ktoś tam już się tobą zajmie.
Tak zrobię. Dziękuję.
Nie, stary, to ja dziękuję.
Czemu mi coś mówi, że to jest nie tak?
Nie, jest w porządku.
Tak?
Znaczy, nie do końca. Bo powiedzmy, że Rais trzyma go strasznie za jaja i...
Aha, bo chciałem się zapytać, czy okaże się, że on nas zdradzi i ta jego banda nas napadnie i będzie chciała okraść.
Mm, tego banda nie. No to Raj, w razie na Raisowi, tak zakładam, ja wątpię, żeby się stało coś tak gorszego niż tym, że trafimy, wiesz, jak z tym Zirem mieliśmy. Raczej się tak nie będzie. Czy no Jezu, co mam powiedzieć? No nie będzie tak. Tak na serio zaczną do nas strzelać ludzie Raisa i będzie trzeba ich zabić i chce na ekspić od razu tej amunicji.
Dobra.
I będziesz mieć karabinów dużo na sprzedaż tym e, sprzedawcom, więc na luzie.
To tutaj? Co ty robisz? Chodź.
Nie będę ryzykować tym razem przeniesienia do... No, tam masz do, drugą stronę mapy, Jezu.
Już tam jesteś? Poczekaj na mnie.
Mhm. To tutaj, przez ten przejazd wielki. Powiem ci historię. Znaczy najlepszą recenzję iPhone'a na świecie, nie?
No, przyda się.
Mianowicie iPhone ma, ma swój jeden z największych, największym minusem posiadania iPhone'a jest to, że ciągle brakuje ci śliny w ustach od plucia na biedaków.
No.
Dobra.
Jedyny pro problem iPhone'a według mnie to jest taki, że łatwo się psuje i nie pasuje do mojego stylu bycia.
No ale tam.
Szukałem tego całego centra.
Cenek? Boże, co to za imię? Mama musiała go nie kochać. Nie no, żartuję.
Też te słowo klucz jakieś czy coś.
Halo?
Crane?
Tak, to ja.
Uszanowanko, jestem Hazan. Pomogę ci zmienić z lekka scenerię.
Dlaczego większość ludzi ma naj, e, jakieś Han, Handong, czy coś w tym rodzaju?
Jade też przeprowadziłeś?
Kogo?
Miejscowa, ciemnowłosa, ładna. Twarda sztuka.
E, może. Nie wiem. Nie zawsze pytamy o imiona.
Gdzie ty tutaj wkładasz klucze?
Do metalu.
Samo dopasowujący się kluczyk. Super. Tururu, będę...
Ja to jest ten, patrz, to jest ten problem właśnie. Jest. I nawet idąc normalnie jesteś, jesteś dla tego
O, patrz.
Popatrz, tato, to pan Crane!
gościa.
To ty?
Co?
No zobacz, jest tutaj ten Daul.
No, no, świat jest mały.
Kidaul. A.
Daud, mamy do pogadania.
Przykro mi, że cię przegoniłem, ale nie mogłem ryzykować, że za nami pójdziesz. Ci goście są naprawdę twardzi, jeśli chodzi o zasady.
To nie fair wobec Salmy.
Salma jest teraz wolna.
Nie o to chodzi.
No to o co chodzi? Masz coś do powiedzenia? Nadal mam tę broń, uważaj no.
Crane, mamy zasady. Każdy pilnuje własnego nosa. Jeśli nie będziesz przestrzegał naszych zasad, nie masz tu czego szukać.
Rozumiem.
Czekaj, um, chodź tutaj do Hazana.
Okej, odtąd wszystko w twoich rękach. Droga jest oznaczona. Będziemy w kontakcie radiowym. Miło było cię poznać, kolego.
<laughs>
Gdzie mamy?
Musimy to załatwić jeden po drugim, a on ma iść pierwszy.
Ale on dopiero to tu przyszedł, a my siedzimy już wiele godzin.
Nie ja ustalam zasady, macie tu czekać.
Jak my mamy tutaj... A, tędy. Dawaj.
Szczerze ci powiem, że ci ludzie zwykli by tak nie przepłynęli. Znaczy już te, na tej odległości by się wywalili. A to, co tam będzie, to już jest w ogóle przewalone totalnie.
Mm. Cześć. A, to już można wypłynąć.
No i patrz, teraz masz tą... Jezu. O, teraz masz tą linkę, to się tutaj wiesz, z wody zaczepiasz się, elo. No to spójrz, oni by mieli takie parkour pokonać ci zwykli ludzie?
No właśnie nie wiem.
Niemożliwe. To jest dziwne.
No chyba, że jakąś linkę by mieli.
Nie, może tu jest jakaś lina taka specjalna. A tu jest teren niczyj generalnie, jakbyś chciał wiedzieć. To tam przerąbane strasznie.
Staramy się utrzymać drogę czystą, choć zdarza się natknąć na zarażonych. Nie powinni jednak stanowić dla ciebie problemu.
Tutaj na dół chodź.
Na dół? A, dobra, bo jest strzałka.
I jest skrzynka.
Ej, takie pytanie. To dziecko ma wytrzymać e, upadek z takiej wysokości. Aha.
Nie właśnie. Będzie musiało, albo trudno. Nie moja w tym sprawa. A jesteśmy teraz na terenie niczyim w sumie. Po co ty się w to tak bawisz?
Bo nie, bo nie chce mi się z nimi zabawiać.
Nie ma...
Dobra, ja otwieram. Ty mnie pilnuj. Dobra. Otwarte. Jak coś, e, telefon mi padł, więc trzeba pilnować czasu, więc jak tylko tam dojdziemy e, do, do końca, to będziemy chyba musieli kończyć.
Nie no.
No jak tutaj wchodziliśmy, to już było z jedenaście minut.
Serio?
No.
No więc teraz wchodzimy tutaj, no i jest taka... E, masz karabin, będzie na sprzedaż. Szkoda, że do pistoletu nie ma amunicji. Może powinien rzeczywiście zacząć karabinu, ale ten pistolet no strasznie.
E, Którędy mamy się przedostać?
Otworzyłem kolejny tom. Walizkę. Obchase. Temki w niej.
A, tędy. Dobra.
Ale ty niedokładnie to przeszukujesz. Wszystko stąd zabrałem, wszystko zabrałem. To jak mamy tutaj wejść? Kurde, normalnie by się złapał już.
No.
Heh, zobaczę.
Dawaj.
No, co za... Dobra, na szczęście mam już to... Tutaj trzeba po prostu odpowiedzieć. Pływać, nie? Znaczy trzeba rozważnie bardzo pływać i
Witam kolegę.
Ui.
Przykro mi, ale muszę postępować praktycznie.
sobie dasz radę bez najmniejszego problemu.
Ten koleś trzyma mnie za jaja.
O tym mówiłem.
Co? Hej, coś się zrobili!
Nie miałem wyboru. Przykro mi.
Chodź, wbijamy się do wody. Gul, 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 gul. A, to stąd to jest. O kuźwa, serio? A ja chciałem tylko obejrzeć sobie ten. Ja chciałem tylko obejrzeć sobie, co tutaj się znajduje. Czy skąd my wychodzimy. Dobra, lećmy, lećmy.
Wylecz się przy okazji.
Znaczy, bo ja chciałem tutaj, miałem tutaj jak miałem wrócić, nie? To ja chciałem właśnie tą drogą wracał. I tak patrzę, zamknięta jest ta krata tyłu, no to kurde, jak tutaj wlazłem? Się zastanawiam. Potem ciekawe, że trzeba, że trzeba innym mostem na przykład. Znaczy, że trzeba czymś inaczej przejść, albo przez bazę główną. To takie, wiesz.
Mam wrażenie, że coś tak wolno płynę.
No to, no, to też takie coś odnoszę.
Cholera, gdzie on jest?
No i teraz będzie sieka, przy wyciągnik. Ja odpalę sonar i obserwuj. Leży. Ale tu będę mieć karabinów. Weź się wszystkie zbieraj. Potem będziesz mieć z tego brak miejsca w eku. Jezu, co ja to mogę rozłożyć.
Brak miejsca.
I to. A i te gwiazdki ninja też wywalę.
Dobra. To już wszystko.
Nie, jeszcze tam jakieś jest itemy. Jeszcze sobie ja szybko skontroluję to.
O, tutaj była skrzynia w ogóle i ty jej nie zauważyłeś. Okej.
Hmm.
Okay. Gaza. No same potrzeby. Znaczy same takie, powiedzmy, niezbyt, ale mm, takie półpotrzebne.
Błahe rzeczy?
Nie?
Którędy się stąd wychodzi? Nie, to jest tutaj, gdzie my wchodziliśmy.
Lecimy, lecimy, patrz, lecisz, lecisz. Tu biegniesz. I tu, i kanalizacją wychodzisz, nie?
A, tutaj.
Ja sam nie wiedziałem, że tak trzeba. I tutaj patrz, sobie zbierz, pozbieraj to. Tutaj, tutaj już ci dropić jakby co.
Sznurek, kawa.
Czy mi odtąd zaczęły dropić skrzynki? Znaczy, ee, o rany, jak one się nazywają? Sakiewki wypasione.
Te mega duże.
Tak, te złote takie albo fioletowe.
No, to, to już miałem.
Prosisz!
Powinniśmy posłuchać, co oni tam mają do powiedzenia, ale nie, nawet.
Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane.
Co jest grane, stary?
Powiedz wszystkim, żeby trzymali się z dala od wybawców. Te dupki sprzedały mnie Raisowi. Ledwo uszedłem z życiem.
O kurde.
Gdzie tam ledwo?
Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Gdy tylko dotrzesz do sektora zero, koniecznie skontaktuj się z Troy.
Ledwo to oni ten mnie zabili, znaczy tknęli.
Tylko ona może ci tam pomóc.
Dobra, skontaktuj się z Troy. Ale Troy to, to nie pasuje ten głos do niej zupełnie.
No.
Dranie współpracują z Raisem.
Mówię ci.
Mm.
Znaczy, no powiedzmy, większość tak bardzo dzień nie pasuje, przyzwyczaisz.
Ty, ładnie tutaj.
No, patrz, polska flaga.
No, widziałem.
Polaki, budowa, budowa.
Au, au.
No dobra, spróbujmy.
Będziemy.
Jade, to Crane. Słyszysz mnie? Jade, to Crane. Słyszysz mnie?
Om nom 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 nom.
Cholera. Dobra. Czas zagadać do miejscowych. Troy, tu Crane. Słyszysz mnie?
Crane, świetnie cię słyszeć. W czym możemy pomóc?
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać. Gdzie cię znajdę?
Jesteś tu? W zerówce? Fantastycznie! Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę wyższą od drugiej?
Nie. W pierwszej klasie.
Nazywamy je naszym loftem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
No spoko! Myślę, że w, w tym momencie przerwiemy sobie nagrywanie.
Doktorze Camden, słyszy mnie pan? Tu Crane. Camden, słyszy mnie pan?
I zaczniemy już kolejny.
Crane? Tak, tak, słyszę pana. O co chodzi?
Jestem w sektorze zero. Czy Jade jest u pana?
Nie, obawiam się, że nie zdoła do mnie dotrzeć. Nie jest to łatwe, wie pan. Musiałem się odciąć zupełnie od zewnętrza z powodu zbirów Raisa.
Wszystko w porządku?
Uwięziony w laboratorium, ale przynajmniej bezpieczny. Czy mnie pan odwiedzi?
Jeszcze nie. Muszę najpierw odnaleźć Jade i odzyskać badania doktora Zira.
W porządku, będę czekał. Życzę powodzenia.
No dobra, <clears throat> to kończymy na dzisiaj odcinek. Na razie, cześć!
Elo.